Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT, ja witam was na już kolejnym odcineczku Drogorodowskiej serii pod tytułem Zagrajmy w Warlords Battlecry trzy. Oczywiście, Drogorodowski, zapraszam was do oglądania i zostawcie coś po sobie, jeżeli yy, chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, mimo wszystko, że i tak będzie kontynuowana, więc <laughs> no. E, lecimy z tym koksem, Drogorodowski, dalej. I co żeśmy ostatnio tutaj ciekawego robili? Oczywiście zapisany, yy, wczytujemy sobie giereczkę i tak naprawdę jesteśmy w tym momencie...
Your buildings are under attack.
Uhuhu, gdzie jest portal? On tu przejmuje. Dobra. Ciekawie wygląda. O, możemy robić mitryl i mamy drogorodowski levela po dziwo. Eee, oczywiście kupiec. czterdzieści przecinek czterdzieści osiem procent, spoko. Kurde, a jeje, ale ja zrobiłem głupotę.
Your buildings are under attack.
E, jakbym bardziej się przyłożył do tego, żeby zobaczyć, co oni tam szykują.
Your troops are under attack.
Eee, dobra, od razu będziemy mogli robić cienie. Od razu będziemy mogli robić cienie. Teraz tak, e, nocy jeszcze nie mogę robić, nie? To dopiero od... Dobra, musimy budować, musimy budować więcej.
Your buildings are under attack.
Ło, ale troszeczkę mi ich tutaj poginęło, o dziwo.
Research complete.
Dobra, tutaj sobie zrobimy... Ee... Dobra, oni tutaj widzę nieźle napierdzielają. Niezłą armią już dość e, jadą. Więc wiecie co, ja bohatera sobie na razie wrzucę tutaj. Niech idzie tu. Dobra, przypilnę tutaj, co mogę zrobić jeszcze, żeby było dobrze. Eee, pauza, osiem, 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 osiem. No dobra. Eee, wy tutaj pójdziecie. Wy stąd tu pójdziecie, tak to będzie najlepiej. Eee, ty panie jeden pójdziesz tu. Dobra, kamień mamy pełny, to pójdzie wszystko do złota. Tutaj zróbmy może też kawalerię. Oj, będzie spoko. Chociaż nie, tu będą szkielety. To niech się robią szkieleciory. I tak, wszyscy magiczny, magiczny są. Tak, ja to chyba robiłem już wcześniej, ale e, wolę i tak to e, ponownie jakby zrobić, ogarnąć. E, tak, to co najważniejsze to już mamy. E, Mitli się robi. Dobra. E, to co tutaj mamy. Mogę z nich zrobić cienie? Nie, ale tu się przyda szkieleciory. E, tak, potrzebuję więcej tych. Ciekawe się tu budują, powiem wam. Więc trzeba tutaj to zrobić tak, żeby to było ideolo. Okidoki. Dobra, bohater na razie zostaje w środku. Ty pójdziesz tu. osiem, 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 dobra, tu. Yy, dobra. <laughs> Pięknie. I teraz tak, yy, oni tutaj to...
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
Oni mi to chcą przejąć, idioci. Co oni myślą, że dadzą radę?
As you it would be, as you it would be, as you it would be, of course.
Chodźcie.
I am.
No pięknie, patrzcie jak wchodzi chaos, po prostu nie ma co nawet tutaj rozmawiać. No patrzcie, oni nawet już nie chcą z nami wa...
Only for you, great one.
To był... Yy, czyżby przeciwnik był?
Of course.
Research complete.
I beam power. Ale patrzcie, jak oni się tu rozbudowali! Jaką oni mają ciekawą architekturę, jeżeli chodzi o mapę. Szczerze wam powiem, że specjalnie troszeczkę tutaj zostawiłem to, żeby oni się tu rozbudowywali, żeby był większy.
You call?
Research complete.
Czekajcie. Jest. Yy, dobra, yy, osiem. To ty idziesz tu, ty idziesz... Yy, gdzie tutaj jest ten zombuś nasz? Ja go tutaj mam, za... ale gdzie on niby jest? Nie wiem, gdzie on jest. Dobra, dajmy go tu. Tu, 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 spoko. Tutaj te będzie kolejny szkielet. Niech one się robią też tutaj. Spoko, będzie. Eee, teraz tak. Albo gdzieś najlepiej tu. I tyle. Eee, ciebie, panie, wywalimy też tu. Albo najlepiej zróbmy troszeczkę... O, właśnie, trumien. Trumien, nagrobków się przyda. Nagrobków nigdy dość.
Research complete.
Ale zróbmy to tak. Powiem wam, że muszę troszkę tu uważać.
Your buildings are under attack.
Tak, żeby oni mnie nie zauważyli. Dobra, jakoś się tu wybronię. Przede wszystkim tego. Dobra.
Your hero is under attack.
Dobra, dasz radę. Dasz radę, Heroesie.
Your troops are under attack.
Właśnie o to mi chodzi, że muszę go pilnować.
Your buildings are under attack.
Yes. Only for you. Very
Przypilnujmy ich parę troszeczkę. Kurde, tego to ja nie zauważyłem. No dobra, już mi to zniszczą, trudno. Trudno, życie, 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 życie jak madlicie. Param pam pam pam. Dobra, mitl jest, to jest, to co najważniejsze jest, to to więc tak naprawdę no. E, potrzebuję tu jeszcze coś budować. Panie zombiaku, osiem, osiem. Czekajcie, bo tu coś się... To czemu mi go nie zaznacza? Tu jest osiem, osiem, dobra. Aha, ale to i tak potrzebuję jeszcze przynajmniej yy, ze dwa zombiaki. Niech się zrobią, potem będą szkielety. Dobra. Przejmie mi to na spokojnie. Tak, na spokojnie przejmie. Ciekawie działa ten bot. Zobaczymy, jak się on jeszcze rozwinie. No, ale dalej się rozbudowywuje.
Your buildings are under attack.
Tak nie bardzo mi się wydaje. Dobra, tutaj jeden zostaje. Budujmy gniazda, tak, gniazda się przydadzą. Myślę, że tu będzie dobrym rozwiązaniem gniazdo. Dobra.
Your buildings are under attack.
Jeśli po las. A, budujemy dalej. Dobra, czwóreczkę.
Pięknie, mamy cienie. Troszeczkę cieni się zawsze przyda. O, chodź tutaj, zombiaczku, zdobądź tam troszeczkę pożywionka. Yy, dobra, robimy teraz tak. Tutaj też dajemy magiczny obrońca. Tak, żeby już było, no, wszędzie, gdzie się tak naprawdę da.
Your buildings are under attack.
Yy, podejdźmy sobie do niego. O kurde, a to ciule już mi... E, wieże budują przy moich budynkach. Ło, nieźle się tutaj rozbudowali. Powiem wam, że jest ciekawie. Jest ciekawie, ale na pewno wszystko się da, jeżeli się chce. E, dobra, zbudujmy kolejne e, klatkę. Już klatki możemy teoretycznie budować. Tylko gdzie by ją tutaj zbudować tak, żeby ona nie przeszkadzała? Eee, da się tu jakoś zrobić?
Research complete.
Dobra, spróbujmy. Dobra, tutaj spróbujemy to zrobić, żeby, żeby bardzo nie przeszkadzała. <clears throat> Możemy sobie dać to do tej regeneracji many. Tutaj tak naprawdę nie jest to jakieś tra- jakaś tragedia. Dobra, i przydałoby się jeszcze jedna fabryka. O, patrzcie, jak to fajnie idzie teraz. Jedna fabryka yy, tutaj gdzieś. O. Tak, tak, żeby było fajnie dostęp. Dobra. Dobra, na spokojnie.
You, your troops are under attack.
Nie mogę mieć więcej tych. Dobra, mamy cztery cmentarze, yy, pięć plus yy, cztery cmentarze plus jedna, jeden grobowiec na szkielety plus dwa na kawalerię. No dobra, plus jeszcze możemy walnąć sobie katapulty tutaj, niech się robią. Eee, noc, noc się przyda. Ups, niechcący, chciałem w ogóle zrobić cienia. Z tego, co tu mamy, to zróbmy...
Your buildings are under attack.
Dobra. Jakaś wieża, wieży tutaj nie możemy zrobić, dobra. E, ale bibliotekę zróbmy. <clears throat> Tylko teraz, kurczę, jest to, że my się wysuwamy bardziej. Ty możesz tutaj pójść, e, zombiaku, zrobić mi jedną bibliotekę. Tylko że to by było tak, żeby najlepiej... Mm, bo tu są szkielety. Dobra, to one zrobią tak, że one przejdą normalnie wszędzie.
Your buildings are under attack.
Dobra. Chodźcie tu, chodźcie tu. Dobra. Rozwalcie ich wszystkich, kurde.
Research complete.
Nie mam, yy, nie mam kryształu na cienie. Dobra, oni sobie tu poradzą. Jest, naszych jest tak dużo, że spokojnie. Mogę zrobić noc? Mogę zrobić noc, no to dobra.
Your troops are under attack. Research complete.
Dobra, jeden zginął, niestety. Trudno. Życie! Kurwa, życie! E, możemy, dobra, zróbmy sobie noc. Żeby się regenerowali. I będzie spoko. I am the Slayer, dobra. Eee, tu wszystko mamy porobione.
You have too many men.
Spoko. osiem, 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 osiem. Gdzieś ty... Czemu w ogóle te, czemu w ogóle ten...
Your troops are under attack.
Yy...
I am the chosen.
You have too many men.
Nie mogę nawet y, przywołać tych. Dobra, ja w ogóle mam pełno. sto procent. Dobra. Wo, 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 wo. Teraz to mnie zadziwili. Liszy mogę robić. Powiem wam, no, że jestem pod wrażeniem tego, co się aktualnie dzieje.
Your troops are under attack.
Dobra. Eee, ty idziesz tu, gdzie z... Y, Bohater niech idzie mi tu. I ten cień też niech idzie mi tu. Ale powiem wam, że... Fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, co prawda ja tak nie bardzo ogarniam, co się dzieje.
Research complete.
<laughs> Dobra. Eee, no to, co podstawy, to trzeba to ogarnąć. Wiecie co? Nie, zostawmy te. Więcej digacków nam nie trzeba. Ja bym je puścił, żeby one mi tam y, odblokowały. Tak, żeby po prostu latały po mapie. E, scout, dobra, wypierdzielajcie. Żebyście mi odkrywali po prostu mapę. O, na tym mi zależy przede wszystkim.
Your troops are under attack.
E, dobra, tutaj mam co? Smash them. Dawaj, dawaj. Dobra, ja zrobię tak, tutaj będzie ten, tutaj nie będzie kawaleria. Kawaleria niech będzie bardziej na tyłach, bo jednak bardziej mi tutaj jest potrzebna piechota. Eee, I nie ma co tego ukrywać. Tutaj może być kawaleria, ale tu już musi być z tej strony piechota na początku.
Your troops are under attack.
Chodźcie tutaj. Dobra, zrobimy tutaj taką wędrówkę troszeczkę. Pięknie. Róbcie mi noc. Potrzebuję noc. Dobra, dla liszy. No co jest? Czemu nie mogę?
Your troops are under attack.
<laughs> Paranoja, dobra, niech się biją. Dobra, da, da, dają radę, w nocy dają radę. Cienie mają plus dziesięć do walki w nocy, dobra. Tu sobie poradzą, na spokojnie sobie poradzą. Teraz tak. Mm. Dobra. Mm. Gdzie jest w ogóle... Gdzieś ty poszedł? Wy macie iść tu! Raz. Cień jeszcze tu ma iść. Gdzie jest ten cień? Nie mam pojęcia, gdzie on poszedł. Dobra, jest pełno tych cieni, to wyrzućmy jednego. Byle jakiego.
Research
Oni co najlepsze straty mają możliwość. No. Dobra. I owalimy tę wieżę. Gdzie jest wampir?
Your troops are under attack.
Dobra, chodźcie tu. To se przejmijmy. A wy chodźcie tu. Ile mamy czego? No, ma, powiem wam, że mamy mało wszystkiego. Tutaj zrobimy drobną armijkę i walnimy od razu te czerwone, tych czerwonych. Ło, oni tutaj się nawet zrobili, patrzcie! Ciekawie to wygląda. Uuu, podoba mi się to. Dobra, jest przynajmniej tutaj niezła akcja. Co prawda, yy, moje kopalnie, które mam tutaj, tak średnio mi wystarczają. Dobra, mm, z ciebie mogę zrobić jednego lisza. I z ciebie też. Dobra, dwóch liszy pójdzie do, tu do wieży. I dwa cienie. Dwa cienie, cienie się zawsze przydadzą. Dobra, i będzie spoko. Dobra, świetnie to to wygląda.
What is it you ask? Yes, as you wish.
Dobra.
Great master would be a
Czekajcie, zaraz go tu upolujemy. Zaraz go tu upolujemy, tylko dobra, cofnijmy się może troszeczkę.
Your troops are under attack.
Dobra, on jest w ogóle chyba nekromantą, tak.
It would be as you wish. It would be as you wish.
Dobra, chodźcie.
As you it would as you wish.
Cofajmy się. Cofajmy się.
As you wish. What is it you ask? As you wish. Of course. Only for you. Great one. As you wish. It would as you wish.
Your buildings are under attack.
It would be as you wish.
Dawać. Na bohatera, na bohatera, na bohatera! Dobra, idźmy wampirem.
Your troops are under
Ej, on jeszcze go zabije. Dawaj.
As you it would as you it would as you it would
Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, wiej, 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 wiej.
There is no peace for us.
Dobra, nie chcę stracić tego wampira. Kurde, uciekaj, typie! Uciekaj! Dobra, wiej do wieży. No, kurde, oni mi tu przeszkadzają. O. Kurczę, szybcy są. To ile tu ich w ogóle jest? Więcej jest chyba niż dwie nacje. Dobra, zróbmy te podwójne obrażenia i spoko będzie. O, idolo. Dobra, ale powiem wam, że akcja się dzieje.
Your troops are under attack.
Kurczę, jakby tym wampirom udało mi się go zabić, to by było świetnie. Szkoda, że nie. Aj, kurde, było fajnie. Dobra, eee, save'a zróbmy. Teoretycznie to ja mogę... Eee, w ogóle tutaj widzę, że oni zaczęli jakby napierdzielać, w tym momencie stoją. W tym momencie stoją i nie wiem, co się tak naprawdę dzieje. Eee, dobra. Mm. Są w stanie się teraz moi obronić. Idźcie tu. Zrobię z was liszy. Parę liszy też się przyda. Spoko, tu sobie to gniazdo y, rozwinę do kolejnego poziomu. Dobra, spoko. Cyk, cyk. Tutaj będzie pięć liszy, to na spokojnie sobie poradzą ze wszystkim. I spoko. E, teraz tak. E, wy. Jeden lisz, drugi lisz, trzeci... Nie, trzeciego się już nie da. Slayera zróbmy. Niestety się nie da, dobra. Death. Dobra. sto pięćdziesiąt trzy, dobra, musi się załadować. Ja ich dam tak, żeby na spokojnie. Katapultę może gdzieś tutaj dajmy. Też żeby stała. O, super, to fajne miejsce ma na przejście. Szkielecioro sobie tutaj z nimi tak poradzą. Jak to wygląda? Dobra, bohater jest yy, zregenerowany i na tym mi właśnie to zależało.
Your troops are under attack.
Ciekawe, czy się stało przez noc, czy przez tamten level up. No w sumie level up tamten, dopiero co był level up. Dobra, idźmy. Patrzcie, ale jak napierdzielają. Cofajcie się! Idźcie, idźcie, idźcie. Dobra.
Your troops are under attack.
Zróbmy z nich powoli slayerów i nie tylko. Tutaj tych liszy niech będzie parę.
Dobra, troszeczkę są silniejsi. Dobra, tutaj widzę, że już nie muszę nic robić, oni się sami tutaj będą bronić, no. Powiem wam tak, że jakby ta gra była jeszcze na tyle trudniejsza, żeby te boty cały czas napierdzielały coraz większą ilością armii, taką, z której byśmy mieli coraz większy problem i ten poziom by rósł do momentu, dopóki byśmy nie przegrali, to by było fajnie. Szkoda, że to jest ten poziom maksymalny, no, do którego już najprawdopodobniej po prostu doszliśmy.
Your troops are under attack.
No bo już tutaj nie ma tych jednostek więcej, nie produkuje się ich więcej, no i nie atakują nas większymi grupami. Ewentualnie bardziej zaawansowanymi, ale czy większymi? <gasps> Smok, o kurde, dobra, ja cofam chyba to, co chciałem zrobić. Wezmę, przejmijmy to. Teraz ja muszę y, się...
Research complete.
Nie wiem, czy mnie zajmie ta wieża, zacznie ta wieża atakować. Dobra, na szczęście mnie nie łapie. Se przejmijmy to na spokojnie.
Your troops are under attack.
Eee... Ciekawie, harpie niech się robią. Harpie zawsze się przydadzą. Ja no, ja go muszę pilnować jak oka w głowie, teraz zwłaszcza nie mam żadnego zombiaka. Jeden zombiak by się przydał. Jeden, jeden, przynajmniej jeden. Dobra, wracaj. Chociaż spróbujmy, spróbujmy ich pokąsać. Ja bym to zrobił tak, żeby... Nie, cofajmy się, cofajmy się. Kurde, chyba nie uda mi się, nie, bo ta naga teraz tam idzie. Nie, uda się. Uda się, bo ona się zajmuje wieżą. <gasps> Nie. Dobra, wiejmy. Wiejmy, niestety. No niestety się nie uda. Wiejmy.
Your buildings are under attack.
Trudno. Żyćko. Żyćko. O! Serio? Ja nawet nie ogarnąłem, że już w ogóle rycerze zagłady mam. Dobra. Eee, bardzo się ciekawie ogląda, bardzo się ciekawie ogląda, dość emocjonujące jest, jeżeli chodzi e, o mnie, nie wiem jak o, jak o was, <laughs> jeżeli chodzi o moją grę, mi osobiście się tak wydaje, więc do grawaczki oczywiście to jest najlepszy oczywiście moment, żeby sobie w tym momencie zakończyć tego, ten odcineczek, przepraszam, bo już chciałem powiedzieć live'ika.
Your buildings are under attack.
Yy, mam nadzieję, że wam się on podobał, pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie, jeżeli wam się on po prostu podobał. Dziękuję za te piękne emocje, których mogliście doświadczyć, albo przynajmniej których ja mogłem doświadczyć. Cóż mogę powiedzieć? Ja był Rennegat, do zobaczenia w następnych odcinkach, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! Pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie, pa pa!